Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Nazywam się Grzegorz, a ze mną jest Edek.
W jednym z naszych odcinków omawialiśmy temat profesjonalnych mikrofonów nakamerowych i rozwiązań audio for video. Link do niego możecie znaleźć w opisie lub w górnym rogu. Możecie oczywiście kliknąć i go obejrzeć. W dzisiejszym odcinku natomiast przyjrzymy się mobilnym rozwiązaniom dla vlogerów, podcasterów czy też innych twórców treści audio-wideo, którzy korzystają wyłącznie z rozwiązań mobilnych, takich jak smartfony, tablety lub lustrzanki czy aparaty kompaktowe, a więc nieprofesjonalnych camcorderów.
Aktualnie funkcjonujemy w rzeczywistości, w której jesteśmy z każdej strony otoczeni treściami audio-wideo. Filmy, seriale, reklamy, podcasty, platformy streamingowe stały się naszą codziennością.
Dochodzą do tego też media społecznościowe, Facebook, Instagram, YouTube, szybko zdobywający rynek TikTok. Są przecież w głównej mierze oparte o content audio-wideo.
Dzięki temu możemy zauważyć ogromną liberalizację zamkniętej jeszcze kilkanaście lat temu branży filmowej, reżyserskiej, medialnej. Dzisiaj poniekąd każdy z nas może być po trosze reporterem, reżyserem, scenarzystą, a także dźwiękowcem, vlogerem w jednej osobie. Wystarczy, że mamy przy sobie smartfon.
Współczesne technologie i smartfony pozwalają na tworzenie naprawdę wysokiej jakości treści wideo. Flagowe modele najpopularniejszych producentów już dziś oferują nam możliwość nagrywania w cztery K i sześćdziesięciu klatkach. Warto jednak pamiętać, że za ogólny odbiór materiału wideo odpowiada nie tylko obraz, ale także dźwięk. Aktualne urządzenia mobilne mają zazwyczaj bardzo zaawansowaną optykę, czego niestety nie możemy powiedzieć o dźwięku. Fragment, który teraz słyszycie, został nagrany smartfonem.
Dlatego dziś przyjrzymy się dokładnie nowym mobilnym rozwiązaniom dla twórców od firmy Sennheiser. Temat rozwiązań tego typu poruszaliśmy już w jednym z naszych poprzednich odcinków. Link do tego materiału znajdziecie w prawym górnym rogu.
Widzicie na naszym biurku pełen wachlarz możliwości sprzętowych dla współczesnych filmowców. Omówimy takie rozwiązania jak zestawy mobilne M K E dwieście Mobile Kit, M K E czterysta Mobile Kit, X S V D Portable Lav Mobile Kit oraz X S Lav U S B C Mobile Kit. Zaletą tych wszystkich rozwiązań jest przede wszystkim możliwość nagrywania od razu po wyjęciu z pudełka, bez żadnych dodatkowych aplikacji czy dodatkowego oprogramowania.
Wszystkie te rozwiązania są dedykowane przede wszystkim do pracy ze smartfonem. Stąd znajdziemy w zestawach specjalne uchwyty oraz mini statywy, które pomogą nakręcić stabilny obraz. Dodatkowo wszystkie zestawy oprócz X S Lav U S B C Mobile Kit możemy używać również z lustrzankami, ponieważ zostały wyposażone w odpowiedni kabel.
Warto też dodać, że wszystkie prezentowane mikrofony możemy zakupić oddzielnie, bez dodatkowego wyposażenia oferowanego w ramach zestawów. Zacznijmy zatem od najprostszego zestawu z mikrofonem X S Lav U S B C. Jak wskazuje sama nazwa, w zestawie oprócz statywu i uchwytu na smartfon znajdziemy dookólny mikrofon krawatowy X S Lav zakończony złączem U S B C. X S Lav bazuje na bardzo popularnym mikrofonie krawatowym Sennheiser M E dwa. Mikrofon tego typu jest podstawowym narzędziem do nagrywania osoby mówiącej do kamery.
Ten rodzaj mikrofonu doskonale sprawdza się podczas kręcenia reportaży, vlogów czy podcastów. Dzięki kablowi o długości dwóch metrów możemy wykorzystać ten mikrofon również do prowadzenia wywiadów, gdzie osoba pytająca pozostaje poza kadrem.
Dzięki złączu U S B C ten zestaw będzie kompatybilny z większością najnowszych smartfonów na rynku, oczywiście oprócz sprzętu Apple. Do mikrofonu jest również dołączony specjalny klips mikrofonowy do przypinania do ubrania, dedykowana osłona przeciwwietrzna oraz etui do przechowywania. Aktualnie zestaw z tym mikrofonem kupimy za około czterysta pięćdziesiąt złotych, natomiast sam mikrofon X S Lav U S B C za około dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Warto też wspomnieć, że poza zestawem możemy kupić podobny krawatowy mikrofon X S Lav Mobile ze złączem jack trzy i pół milimetra do rejestracji dźwięku na komputerach i starszych urządzeniach mobilnych.
Zanim przejdziemy jednak do kolejnego sprzętu, chciałbym wrócić na chwilę do pozostałej zawartości zestawu. W zasadzie we wszystkich prezentowanych zestawach dodatkowe wyposażenie jest identyczne, dlatego możemy już teraz go omówić. Oprócz właściwego mikrofonu i kabelków w ramach zestawu dostaniecie zaprojektowany przez Sennheisera uchwyt do smartfona z litego aluminium. System pokrętła i blokad umożliwia nam obracanie telefonu o sto osiemdziesiąt stopni i zaparkowanie smartfona w pionie lub poziomie lub też pozycjach pośrednich, jeśli zajdzie taka potrzeba. Rozsuwana klamra jest wykończona gumowymi stopkami, dzięki czemu dopasujemy ją do niemal wszystkich aparatów i dobrze je zamocujemy. Sam uchwyt jest wykonany bardzo precyzyjnie i solidnie. Sprawia wrażenie, że jest w stanie w zasadzie wytrzymać wszystkie niedogodności codziennego użytkowania. W każdym z tych zestawów znajdziemy również mini statyw włoskiej marki Manfrotto. Jest to lekki statyw z obrotową głowicą kulową i przyciskiem blokady, który umożliwia nam pozostawienie i zablokowanie głowicy w odpowiednim położeniu. Składane nóżki statywu pozwalają nagrywać z ręki, dzięki czemu poprawimy stabilizację obrazu naszych nagrań. Możemy również postawić sprzęt na większości powierzchni. Antypoślizgowe gumowe stopki będą stabilnie trzymać statyw.
Skoro już omówiliśmy pierwszy zestaw, to możemy pójść dalej. Zestaw M K E dwieście Mobile Kit skonfigurowano na bazie mikrofonu kierunkowego M K E dwieście. Jest to kompaktowy mikrofon typu shotgun. Jego konstrukcja skupia się na nagrywaniu dźwięku w osi mikrofonu, niwelując większość dźwięku z boku. Kapsuła M K E dwieście, czyli tak naprawdę właściwy mikrofon, jest ukryta wewnątrz obudowy, która pełni również rolę filtra przeciwwietrznego. Dodatkowo kapsuła jest zawieszona na specjalnych uchwytach antywstrząsowych. Taka kombinacja chroni nasze nagrania przed szumem wiatru oraz szumami przenoszonymi przez obudowę mikrofonu. Jeśli kręcimy materiał na zewnątrz, możemy skorzystać z dodatkowej osłony, tak zwanego futralisa, które w jeszcze większym stopniu minimalizuje wpływ wiatru na nagrania.
Warto wspomnieć, że mikrofon M K E dwieście jest bardzo uniwersalnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o kompatybilność sprzętową. Jest wyposażony w uchwyt typu zimna stopka. W zestawie znajdziemy również dwa rodzaje kabelków jack trzy i pół milimetra do połączenia ze smartfonem bądź lustrzanką. Zresztą cały zestaw umożliwia nam pracę albo ze smartfonem, albo lustrzanką.
M K E dwieście Mobile Kit sprawdzi się w przypadku vlogowania, nagrywania podcastów, reportaży, wideorelacji. Możemy nim nagrywać zarówno siebie, jak i kogoś, lub też kręcić dźwięk ambientowy. Ten zestaw znajdziemy na rynku już za pięćset osiemdziesiąt złotych.
Nieduże kwoty jak na oferowane możliwości. Jeśli jednak chcecie mieć jeszcze większą kontrolę nad swoim nagraniem, możecie spojrzeć w stronę zestawu M K E czterysta Mobile Kit z mikrofonem M K E czterysta. Podobnie jak w przypadku M K E dwieście, jest to mikrofon kierunkowy o superkardioidalnej charakterystyce, który zbiera dźwięk głównie w swojej osi. W odróżnieniu od M K E dwieście ten model posiada filtr dolnoprzepustowy i trzystopniowy przełącznik czułości. Ten trzystopniowy przełącznik czułości zapewnia dźwięk bez zniekształceń w każdym środowisku w różnych odległościach od źródła dźwięku, a przełączalny filtr dolnoprzepustowy skupia dźwięk na najważniejszych częstotliwościach, zapewniając klarowność i zrozumiałość naszej mowy.
Dodatkowo w M K E czterysta mamy również wyjście słuchawkowe, dzięki czemu możemy podłączyć słuchawki i na bieżąco monitorować nasze nagranie. Natomiast założenia konstrukcyjne obudowy i systemu zawieszenia antywstrząsowego są identyczne jak w przypadku M K E dwieście. M K E czterysta jest również wyposażony w zimną stopkę oraz wymienne spiralne kable trzy i pół milimetra z blokadą, które zapewniają kompatybilność z aparatami i urządzeniami mobilnymi. M K E czterysta Mobile Kit sprawdzi się w przypadku vlogowania, nagrywania podcastów, reportaży, wideorelacji. Zestaw ten kupimy za około tysiąc złotych.
Przejdźmy teraz do ostatniego rozwiązania w naszym zestawieniu. Jest to zestaw X S W D Portable Lav Mobile Kit. To drugi w dzisiejszej prezentacji zestaw z mikrofonem krawatowym, jednak bazuje on już na bezprzewodowej technologii przesyłu sygnału. Podstawą tego zestawu jest zestaw mikrofonowy X S W D Portable Lavalier Set, w którym znajdziemy nadajnik z dookólnym mikrofonem krawatowym M E dwa i oraz odbiornik, który podłączymy do naszego mobilnego urządzenia. Zestaw jest kompatybilny zarówno ze smartfonami, jak i lustrzankami, dlatego na jego wyposażeniu znajdziemy dwa kabelki ze złączami T R S i T R R S trzy i pół milimetra.
Systemy X S W D wykorzystują transmisję cyfrową i pracują w paśmie dwa i cztery gigaherca i oferują zasięg do siedemdziesięciu pięciu metrów. Nadajnik i odbiornik mają wbudowany akumulator, który naładujemy za pomocą kabla U S B. Na jednym ładowaniu możemy pracować do pięciu godzin. Właśnie ze względu na bezprzewodową technologię jest to najdroższy zestaw wśród tych, które Wam dzisiaj pokazujemy. Kosztuje około tysiąc sześćset złotych. Ten zestaw idealnie sprawdzi się podczas kręcenia reportaży, vlogów, podcastów czy wywiadów.
Jak widzicie, mamy na rynku coraz więcej mobilnych rozwiązań, które przenoszą nagrania zarówno pod kątem wideo, jak i dźwięku na zupełnie nowy, wyższy poziom. Niezależnie od tego, jakiego rodzaju content tworzycie, czy nagrywacie siebie, czy kogoś, na pewno znajdziecie sprzęt, który Wam to ułatwi i poprawi jakość nagrań.
Ze swojej strony możemy polecić Wam zestaw M K E czterysta Mobile Kit, który ma bardzo dobrze wyważoną cenę, jest bardzo funkcjonalny i sprawdzi się niemal w każdej sytuacji nagraniowej.
Po więcej informacji o zaprezentowanych produktach i o szczegółach technicznych zapraszamy Was na stronę producenta sennheiser kropka p l.
Jeśli macie do nas pytania, to zachęcamy do ich zadawania w komentarzach. Jeśli materiał Wam się spodobał, to stawcie kciuk w górę. Dziękujemy i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Dzięki, do zobaczenia.